Dzień dobry, dzień dobry, wiewióreczki, bobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a, ale zanim do niego przejdziemy, moi drodzy, chciałem ogłosić konkurs na 5000 VDOLCÓW. Jeżeli chcesz taki pakiet dla siebie, to zasubskrybuj kanał z dzwonkiem, zostaw łapkę w górę i komentarz, bo to z komentarzy wybieram zwycięzcę. No i oczywiście użyj kodu SMARTE w sklepie. Wyniki już na następnych odcinkach, także koniecznie zapisujcie się, bo naprawdę warto. A teraz przechodzimy do odcinka. Misja helikopter, przywitaj się z widzami.
Siema, cześć, cześć.
Lecimy po helikopter, oczywiście powalamy jednego gościa, tylko jednego gościa, kradniemy go normalnie. Słuchajcie, plan jest taki, żeby od razu z nim na siorbane polecieć, szybciutko tym helikopterem, wrzucamy go do rzeki, on się cały czas leczy i siedzimy z nim w strefie, dopóki jego ziomek nie przyjdzie prawdopodobnie, a pewnie przyjdzie prędzej czy później. Także Sudak, ty masz misję, ukradnij helikopter, a ja lecę powalić jakiegoś bambola.
Jest problem, farmer.
Nie ma helikoptera. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Ja nie wierzę. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, bo nie pykło nam z tym helikopterem. Możliwe, że go na ruinach nie ma, ale za to chyba można wziąć takiego powalonego do łódki. Także lecę szybko po broń, ja powalam, Sudak ogarniaj łódkę i lecimy. I kradniemy bambika. Dawaj go, lecimy z nim do łódki. Podniosłeś go? Nie podniosłeś, dobra.
Czekaj, bo mnie bot bije. No, będę miał go.
Dobra, dawaj go. Dobra, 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 bierz bambola, bierz bambola. Jedziemy z nim. <laughs> Strzela do mnie.
Jest łódka.
Na blisko, na blisko typ. Nie, no nie wierzę. Tym razem się uda. Bierzemy świnię, zamkniemy go jak prosiaka. Jakbym Kebcia nosił. Nie, to tak łatwo nie pójdzie. Kebcia to w czterech nosiliśmy i nie dało rady. Żeby tylko z gierki nie wyszedł ham bandyta. Żeby się umiał bawić, knut.
Dobra, farmer, bo ja nie wiem, kogo ty chcesz powalić.
No. Jak nikt nie leci? Jak nikt nie leci? To jest niemożliwe. No na ruiny nikt nie leci? Dobra, zaraz leci, dobra.
Dobra, leci, leci chyba. Jest.
Typek.
Nie śpiesz się z powaleniem.
Dobra, powaliłem. Dobra, powaliłem i biorę go jak świnię. Chodź tu. Jak nie ma łódki? Nie, no niemożliwe, amatorka. Chodź tu, biorę cię. <laughs> Idę z nim do ogniska. Ty, przyleciał typ mi. Ej, to... Ej, on friendly, friendly. Nie bije mnie, czaisz to? Weź ziomka, podnieś go. Ej, przyniósł mi miotłę, żeby mógł ziomka podnieść. <laughs> Tak, dzięki, dobra. Biorę miotłę. <laughs> Podnieś ziomka, nie wierzę. <laughs> Co tu się stało? Podniesiesz ziomka? Podniósł ziomka, dobra. No, dobra, idźcie, powalimy se inne, idźcie. Ty, ale on, ten jego ziomek chciał mnie dziabnąć, a ten jego kumpel powiedział, że nie i stanął mu na drodze. No piękna...
O kurde.
Kurde, naprawdę pokczampy, no widzę właśnie, dobra.
Można to... Może ten...
Trzymajcie się cieplutko, no.
Zobaczył nie...
Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się cieplutko. Tararara. Widzisz, jak kumpli znalazłem, Sudak.
Nareszcie.
<laughs> Nareszcie, no.
Nareszcie.
Dobra, panowie, trzymajcie cieplutko, ja lecę. Ty, dostałem miotę, ale trzeba kogoś powalić i motorówę znaleźć, Sudak.
Ja ci zaraz powiem, czy są w ogóle motorówy.
Nie, no są na pewno, no jak, no przecież...
Nie ma w ogóle motorów.
Bo ja widzę dwóch typów i mam pick-upa tu. Ja bym go jednego dziabnął, wiesz o co chodzi?
Ale miał rifta.
Widzę go, obserwuję go cały czas. Zaraz jednego powalę, ty będziesz musiał wsiąść do tego pick-upa, który jest tutaj. I ja go biorę na plery i ten, i lecimy z akcją, dobra? I kradniemy go. Gdzie jesteś? Dobra, blisko.
No ja już jestem.
Dobra, jak wsiądziesz do pick-upa, to wtedy wyjaśnię. Ty, oni mnie nie widzą, to bambole są totalne. Jesteś w pick-upie?
Ale on nie ma ten, paliwa.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kurde, no nie wierzę. Dobra, palę wrota od nich, żeby nie zabić dwóch.
Ja ładuję. Bez kawa.
Kurde. Nie wiedziałem, że on nie ma paliwa. To była ta dziura w planie, Sudak.
Już się strzelasz?
Dobra, powaliłem go. No.
No, jadę.
Wyszedł z gry! Wyszedł z gry! No nie wierzę.
Nie.
Ale jeszcze jednego mam. Dobra, powalony. Mam go. Wychodzę, Sudak.
O, jadę, jadę.
Wychodzę, biorę go, biorę go. Zabrałem go jak świnię. Chodź tutaj. <laughs> Mam nadzieję, że mogę wejść. No nie, nie, wyrzuci mi go. Nie, mam go, mam go, mam go, mam go. Sudak, palimy wroty. Dawaj pod beczkę. <laughs> Porwaliśmy knuta.
Paliwo, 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 farmer.
No nie mów, że się skończy paliwo. Wyszedł z gry, wyszedł z gry bandyta, no widzicie? No nie wierzę.
Jadę.
Idę, idę, idę po jeszcze jednego, no. Uuu, Geronimo! Leży. Nie, dobra, nie. Zabiłem go, bo to z ziomka miał powalonego, wiesz? Leżał koło mnie, ja nie widziałem. Dobra, zaraz kogoś znajdziemy. Najważniejsze, że wiemy, że można do pick-upa go wziąć. Dwóch, dobra, to ja nie wysiadam z pick-upa, trzeba któregoś powalić tylko. Na miotle, na miotle, dobra, zaraz go złapię. Ja go przejadę normalnie. Ty, to bambik. Obity? Dobra, biorę pick-upa, jadę po niego.
Jak szybki wściekły. Dawaj, dawaj, dawaj.
No, gonimy go, gonimy go. Typ! Ale go porobiłem! Jak świnie, jak świnie! No nie, nie wierzę, na hita.
On nie był na hita.
Teraz się musi udać. Tak jak udać się musi streamek, na który was zapraszam w każdy poniedziałek i w każdą środę o 18. A tak się zdarza, że ostatnio to nawet częściej te streamki. Na Twitchu oczywiście, także link do Twitcha macie w opisie. Warto wbić cudaczek czy nie? Nie no, on coś wpierdziela teraz, on nie będzie się odzywał.
Jest, mam, mam.
Masz pick-upa? Dobra. Dobra, jeden zaraz powolony, nie powalaj drugiego. Jezu, z tego się strzelać nie da. Dobra, powolony, biorę go na plecy, biorę go na plecy.
Dawaj, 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 dawaj.
Biorę, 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 biorę. Chodź tu, chodź tu. I co? I co? Dawaj go, dawaj go, jedziemy z nim, jedziemy. Porwany, porwany jak świnia. Bierzemy go. <laughs> Przepraszam cię, kolego, ale trudno.
Bo ja prawo jazdy nie mam, farmer.
Ja widzę właśnie, że prawo jazdy nie masz. Dobra, bierzemy go, bierzemy go na barana. Uhuhu, to wychodzi, to się udaje. Dobra, dawaj go tam na tą sadzawkę. I zobacz, jeszcze nam strefa pięknie siadła. Dobra, nie wiem, czy ja mogę tu wysiąść z nim. Mogę, dobra. Na chwilę go wyrzucę i uleczę go splashem.
O, tutaj się leczy. Idę zbierać drewno.
Nie, przeszukuję go. Kurde, chodź tu na barana. Mam nadzieję, że się będzie leczył. Leczy się?
Ej, plecy, plecy jego ziomek.
Co?
Nie, nie.
Nie!
Chodź, family friendly, family friendly.
No nie! Kurde, bierz samochód, musimy uciekać z nim.
A family friendly, family friendly, family friendly.
Nie, family, bierz samochód! Ja muszę uciekać! On nie family friendly.
Dobra. Dobra, patrz, jakie z wody.
Bierz samochód tylko, musimy uciekać z nim.
Próbuję mnie zabić.
Gdzie on jest? Gdzie ten ziomek jest? Dobra, dobra, dobra.
Za mną.
<laughs> Ja jeszcze go leczę, tego ziomka, i bierzemy go, chodź.
Ale
Nie! No nie wpakuj, <laughs> czemu ty się do wody wpakowałeś? To boty jakieś najgorsze są, zginął!
no chodź, dawaj, dawaj, no siadaj.
No nie! <laughs> Albo wyszedł z gierki.
Dawaj jego ziom, nie.
Dobra, ziomek wyjaśniony, idziemy szukać następnych. Czemu on z gierki wyszedł?
Ale on cię.
Wydaje mi się, że on wylazł z giery. Bo niemożliwe, żeby zginął, bo on się cały czas leczył w tej rzeczce.
Ej, typek!
Lecę, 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 lecę! Cudaczek, lecę!
Pocony!
Spocony widzę. Obity, obity. Jego, on, tu dwóch są chyba. Jeden spocony, jeden nie.
No, dwóch, dwóch.
Obity po kawie. Powalony. Bierz do furgonetki, do furgonetki, bierzemy go. Bierzemy z pocucha, bierzemy go, kradnę go. Ham, widzisz? Nie, dobra, kradnę go.
Nie!
Ja go na rękach wyniosę. Biorę go. <laughs> I co teraz? I co teraz? A, nie strzelaj do mnie! Nie uciekaj, chodź tu!
Pije poty, uciekaj!
Piepoty, dobra, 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 dobra. Ja palę wroty z nim.
A nie, już poleciał miotłą, poleciał miotłą. Jest na tobie.
Chamie ty, skąd miotłę masz? Tańczymy, tańczymy! <laughs> Kradnę mu ziomka! Dobra. Nie no, muszę go sprzątnąć chyba. Friendly! Friendly, nie strzelaj, nie strzelaj! Ziomka ci kradnę, nie strzelaj, chodź! Ej, nie strzela do mnie! Nie strzela! <laughs> Jezu, jakie to jest piękne! Dobra, weź tego ziomka, podnieś se go, podnieś se go, podnieś go szybko tam. Podnosi go czy nie? Czemu go nie podnosisz? Dobra, podnosi go. Ty, patrz, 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 patrz. <laughs> Ja go zaraz powalę, jak go podniesie.
A gdzie ty, farmer?
<laughs> Powaliłem go.
To ja duch, to ja duch. Mhm.
<laughs> Dobra, zabudowali się.
Ej, czekaj, ej, walnę im raz.
<laughs> Jak to jest zabawa! Jak go podniesie. Dobra, jeszcze raz go powalę.
Podniósł go, podniósł go. In the team, in the team.
Powaliłem go znowu, powaliłem go znowu. <laughs> Przecież ten chłop mnie znienawidzi za chwilę.
Wkurzył się, wkurzył się!
<laughs> Chyba się zdenerwował. Dobra, powaliłem go. Nie wiem, którym ty duchem jesteś.
Zabiliśmy.
Dobra, powalone. Jakiś duch mnie goni.
Możesz wszystkie duchy.
Nie rób!
To zabijaj, zabijaj, wszystkie zabijaj.
Dobra, Jezus, ile tych duchów jest. Ja nie mam pompy przeładowanej nawet.
Farmer w niego! Oj.
No, jak on ma zasięg miliard kilometrów. Do 3 razy sztuka, nie?
Pierwsze podejście. A nie, to jest pierwsze podejście.
Pierwsze podejście, faktycznie, pierwsze podejście, zapomniałem, przepraszam, pierwsze podejście.
Mówisz, że pierwsze podejście, no. Bo Kebcio to amatorkę może mieć 20 któreś, a my, wiesz, ty farmer pierwszy, pierwsze, zawsze pierwsze.
Ta. My nagrywamy odcinki w 15 minut. Jest, widzę go! Bambik, masz pick-upa? Kurde, zginął od razu. Gdzie?
Farmer plecy!
Widzę. Leży, leży, bierz pik.
Ale nie ma pick-upa, ale nie ma pick-upa.
Nie ma pick-upa? Dobra. Biorę go na plery, po prostu.
Tu jest ognisko, to można też go uleczyć, no, no, no.
Podleczę go przy ognisku. Tak, tak, tak. Czekaj, przeszukam, czy nie ma tu ziomka w pobliżu. Gdzie jest jego ziomek?
Ej, play jest ziomek, przyleciał.
Przyleciał do mnie! Uciekam!
Buduję, buduję.
Dobra, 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 dobra. Ja go nie, dobra, to się uda, to się uda.
Ucieka, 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 ucieka.
Ucieka? Ucieka, dobra. Muszę go podleczyć. Dobra, dobra, dobra. Leczy się czy nie? No nie uciekaj od tego ogniska, co ty robisz? Lecz się. Chodź tu się leczyć. Leczy go czy nie? Dobra, przyleciał chyba. Otwórz mnie. Ta, przyleciał. Duch. Nie no, zabił mi.
A tu czemu go zabił?
Bydlaku ty. Ty, bierę go na plecy po prostu i tyle.
Bierę.
Idę z nim na ten, idę z nim na, no. Ja przeszukam, czy nie ma ziomka tu jakiego jego. Szybko go przeszukam. Nie widzę, dobra. Dobra, biorę. Ziomek jest gdzieś daleko, musi być. Ja idę z nim na puszczę.
Dawaj.
Ja nie wiem, gdzie jest ziomek, ty. On mi emotki pokazuje serduszka, no nie wierzę. <laughs> Może ja idę w stronę wulkan teraz. On chyba wkurzony, ty. Co wkurzony, co?
Ale tu musimy jakieś ognisko znaleźć.
No ja lecę właśnie szybko do ogniska. Mam około jeszcze 50-60 sekund. To jest wszystko matematycznie wyliczone. Nie wychodź z gierki, nie wychodź z gierki. Ale cię porwę, ty chłopie, ty. Ty, tam się ziomki jakieś strzelają. Gdzie jest ognisko? Szybko. Jakiekolwiek ognisko.
No ja jeszcze na puszczy.
Na puszczy, no. Ja nie wiem, czy ja dojdę. Nie, zginął. Zginął. <laughs> Ale strzelają się następni na puszczy.
Ale jak rzuciłeś nim?
Strzelają się na puszczy następni, sudak. Zabity od razu. No nie, to jest jakiś skandal.
No ja chciałem pick-upa jakiegoś. Jest pick-up.
Szukaj pik. Jest pick-up, dobra. Duch.
Ej, to był ten ziomek, co go powaliłem! Nie, przepraszam.
A.
Ej, typek, typek, typek. To nie duch. Biorę go z bugi bomby, czekaj. Jeden, dwóch, dwóch, dwóch.
Lecę po pick-upa.
Ej, bo ja zginę, bo to z podsłuchy były. Bosak to był, ty Polaku, ty. Dobra, powalony, bierzemy go.
Nice. Tu jest pick-up.
Dawaj do tego pick-upa, ja mam 20 HP. <laughs> Mam nadzieję, że masz chociaż trochę drewna. Porywamy, porywamy. Do ogniska szybko.
Nisko?
Strzela do nas już typek, no do ogniska szybko. On mi tu emotki pokazuje. Tam typek, blisko, dobra, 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 dobra.
Jest to blisko. Musimy, musimy, musimy.
Jedziemy, jedziemy stąd. O cieluju, ta. Uciekamy, uciekamy, ała, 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 bije mnie, ała. Dawaj, wiesz co, tu na puszczy są też ogniska. No nie mów, że benzyny.
Paliwa brak.
Dobra, jedź, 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 jedź na stację. Dobra.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy od razu, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, musimy dać radę, musimy dać radę. Nie, wysiadł, nie. <laughs> Wyszedł z giery.
Ale on wyszedł chyba. No.
Chyba wyszedł z giery, bo miał jeszcze HP na 100%. Typ, typ, typ.
Ale typy.
Dwóch. Dobra, idealnie, idealnie, Sudak. Siedź w pick-upie. Spocony, leży. Biorę go. Czekaj, przeszukuję, przez przypadek przeszukuję, no puść to! Nie, no nie wierzę.
Czekaj, to jest bombę mam. A to nie?
Wziąłem go na plery. Nie, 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 nie.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź.
Czekaj. On zaraz się otworzy. Podniosłem go. Lecę z nim do ogniska. Wsiadaj do pick-upa. Wsiądziesz? Nie, dobra. Lecę z nim do ogniska. Może z nim już zdążę do ogniska. Dobra, jak nie, to go przynajmniej w strefę wyrzucę. Wie, gdzie jestem?
Idę go zbejtować duchem, idę go zbejtować duchem.
Dobra, dobra, dobra. Kurde, wyszedł. Albo zginął, nie wiem teraz już. Nie wiem, co ty robisz, chłopie, ale już się z tobą żegnamy.
A.
Nie mogę wsiąść do ciebie. Nie, no nie wierzę. Zrobili system antycheaterski, no nic. Chyba pozostało nam w takim razie tylko wygrać gierkę. O, cieluju! Widziałeś, jaki dash zrobiłem? Tu mi świsnęło normalnie, tu koło ucha było. Jaki to był refleks chorego kocura dzisiaj. Fajna zabawa to jest ogólnie. Super są te duchy, super są te duchy. To ktoś był bardzo inteligentny, że je wprowadził. Nie, no bo mnie duchy atakują zamiast tych dwóch graczy, co ich zabili. Czaisz to? Kominiarz, ty knucie najgorszy. Żebyś psią kupę, żebyś wdepnął, ty chamie. Moi drodzy, no nic, nie udało się dzisiaj wygrać gierki, ale paru bambiczków udało się porwać i nawet trochę ich tam przeszkoliliśmy. I trzeba było atakować duchy, trzeba było duchy atakować. Moi drodzy, jednak pozytywnym akcentem się wygrały, bo jakieś zwycięstwo się udało zrobić. Dziękuję bardzo Sudaczkowi, pamiętajcie, żeby wpaść do niego na Instagram, który znajdziecie w opisie. No i co, żegnamy się na dzisiaj.
Cześć, cześć.
Papatki!